Witam, witam. Na przykładzie wzoru z Drops Design przedstawię, jak zrobiłam ściągacz dekoltu do swetra, podwyższenie tego dekoltu z tyłu, czyli jak zapętlam nitkę, gdy robię rzędy skrócone, jak robię narzuty w trochę inny sposób niż konwencjonalnie. To wszystko w tym filmiku. A jeśli jesteś ciekawa, jaki to jest sweter, podpowiem, że on jest z motywem norweskim. To link do darmowego wzoru umieszczam w opisie pod filmem, jak również do mojej strony, gdzie opisuję, w jaki sposób ja robię akurat ten projekt. Zaczynamy. Przerabiam ściągacz przy szyi na druty dwa i pół, złożone na razem. Nabieram teraz oczka. Zostawiam, ja tu sobie przerabiam podwójną nitką, zostawiam więc jako nitkę pomocniczą dłuższy kawałek, tak żeby nabrać odpowiednią ilość oczek. U mnie to będzie dziewięćdziesiąt dziewięć oczek. Łapię w ten sposób nitkę, przekręcam, składam na pół i zakładam dwa pierwsze oczka na drut. Nitka krótsza będzie jako pomocnicza i leży luźno. Nitkę z kłębka ja sobie nawijam na palec, bo lubię mieć naprężoną. Z zasady robię luźno, więc dodatkowo zmniejszam druty, by ta robótka była ciaśniejsza i robię w ten sposób. Tu jest nitka luźna. Nawijam ją na palec, przekręcam. Wbijam się od spodu i przeciągam nitkę z kłębka. Zaciągam. Jeszcze raz. To jest ta luźna nitka. Tą nitkę mam naprężoną długą z kłębka. Tu sobie przytrzymuję dwoma palcami, żeby też była naprężona. Nawijam na kciuk i od dołu przekręconą nitkę przewlekam i zaciągam na drucie.
W ten sposób przerabiam tyle oczek, ile potrzebuję. W międzyczasie mogę sobie wyciągnąć jeden drut. Pamiętam tylko, by cały czas zostawiać na tym jednym drucie i przesuwać tu oczka. Dokładam go z powrotem. Jest to robione po to, żeby te oczka nie były za ciasne na początku robótki, bo później nam się ściągnie i nie będą miały takiego samego naprężenia jak reszta robótki. Tu sobie dokładam i z powrotem nabieram oczka dalej. Kiedy już mam większą ilość oczek nabranych na dwóch drutach i nie będą mi się mieściły na całej długości, zwracam uwagę na drut, na którym są już oczka i delikatnie wyciągam drut, na którym jest ich mniej. Przesuwam teraz robótkę dalej na żyłkę i mogę teraz nabierać dalej następne. Zawsze pamiętam, że jeżeli wyciągam drut, to robię to uważnie, żeby mi nie spadły te oczka z tego drutu, który już ma pozbierane. Mam nabrane swoje dziewięćdziesiąt dziewięć oczek. Teraz zakładam znacznik, bo tu będzie mój początek. Odwracam w taki sposób, że nitka jest po prawej stronie robótki, wolny brzeg jest po lewej stronie robótki. Przeciągam tu do końca, nawijam sobie nitkę na palec lub tylko w swój sposób trzymam tak, by nitka była naprężona i przerabiam teraz ściągacz. Ściągacz tu w moim przypadku będę przerabiała jedno oczko prawe i dwa lewe. Pierwsze oczko wbijam się i przeciągam oczko prawe, dociągam nitkę do samego końca, żeby tutaj nie było przerwy między końcem a początkiem
robótki. Staram się też odwrócić robótkę tak, by ten kant był równo cały do środka, bo ściągacz wówczas wyjdzie skręcony, a nie na płasko i będzie efekt zupełnie niezamierzony.
Więc na to też dobrze jest zwrócić uwagę.
I przerabiam teraz. Mam oczko prawe naciągnięte, wbijam się teraz w następne oczko i zrobię lewe, tu od góry.
To będzie przekręcone.
Jedno dociągam i drugie dociągam. Oczko prawe ja wbijam się od góry, gdyż jeżeli będę się wbijała od dołu, to będzie oczko przekręcone. Oczka przekręcone dadzą większą sprężystość ściągacza, ale też będzie ciaśniej. Ja tu robię oczko prawe na płasko. I ponownie przerabiam oczko lewe, oczko lewe i oczko prawe. Tu przerobię w ten sposób kilka rzędów, tak jak jest opisane we wzorze, który obecnie przerabiam. Po przerobieniu trzech centymetrów na wysokość jestem na środku tyłu. Znacznik cały czas przekładałam, robiąc w górę. Tak wygląda prawa strona, tak wygląda ściągacz z lewej strony, gdzie oczka lewe były przekręcone. Przerabiać teraz będę podwyższenie na dekolt z tyłu, czyli na karku. Będzie to ten sam kolor, z tym, że tu na karku będzie takie wybrzuszenie i ten ściągacz będzie wyżej. Tu według tego wzoru cały rząd jeszcze przerabiam na prawo, dodając równomiernie oczka. Oczka dodaję również trochę w inny sposób niż jest to zalecane, gdyż normalnie robiłabym narzut i przerabiała następne, a na powrocie na prawo narzucone oczko przerabiałabym jako przekręcone, czyli nitkę skrzyżowaną przerobiłabym jako dodatkowe oczko. I ja robię to inaczej ze względu na to, jak już mówiłam wcześniej, że robię luźno, więc u mnie zostawały tu otwory. I ja narzucam w taki sposób, że wyciągam nitkę z poprzedniego rzędu i tą nitkę przerabiam już w tym rzędzie jako dodatkowo. I to jest mój narzut.
Przerabiam tak każde oczko. Oczywiście metoda tradycyjna z narzutem i w następnym rzędzie przerabianie oczka jako przekręconego jest jak najbardziej prawidłowa i zgodna ze sztuką robienia. Ja tutaj jednak pokazuję, jak to robi Kamila, więc pokazuję Wam swoją metodę, oczywiście nietradycyjną i zupełnie inaczej niż to pewnie jest przyjęte przez większość. Przechodzę teraz do podwyższenia dekoltu z tyłu ściągacza. Początkiem jest tutaj marker, czyli mój znacznik. Przerabiam teraz tutaj w tym wzorze, który ja robię, trzynaście oczek na prawo od markera. Teraz we wzorze piszę zacisnąć nitkę. Ja to określam inaczej i robię w taki sposób, że oplatam tą nitkę wokół następnego oczka. W tym celu przekładam sobie nitkę do przodu, ściągam oczko bez przerobienia, przekładam nitkę do tyłu, zakładam z powrotem oczko ściągnięte. Tutaj widać, ta nitka jest luźna. Odwracam na lewą stronę i przerabiam teraz po lewej stronie dwadzieścia sześć oczek, czyli trzynaście tych do znacznika i trzynaście z drugiej strony znacznika. Tak by tutaj ta nitka była dosyć ciasno opleciona, żeby się nie tworzył otwór.
Po dwudziestu sześciu oczkach, po dwudziestu sześciu oczkach ponownie nitkę trzymam z przodu, ściągam sobie oczko, przekładam nitkę do tyłu i wkładam oczko z powrotem. Odwracam na prawą stronę i przerabiam teraz trzydzieści dziewięć oczek, czyli trzynaście do znacznika plus dwadzieścia sześć po znaczniku. Czternaste oczko, tu robię nad tym oczkiem oplecionym, piętnaste. Jak widać, otwór jest zamaskowany, który ewentualnie mógłby się utworzyć, i robię dalej szesnaście, siedemnaście i dwadzieścia sześć po tej stronie. Tu jest podobna sytuacja. Nitka do przodu, oplatam oczko, które zdejmuję i zakładam z powrotem. Odwracam na drugą stronę i teraz robię pięćdziesiąt dwa oczka po lewej stronie, tutaj zaciskam i kontynuuję cały ten wzór przedłużenia według opisu wzoru, który stosuję. Po przerobieniu całego rozszerzenia tu z tyłu wygląda to w tej chwili w taki sposób, czyli tu na środku mam najszerzej tą dorabianą część. Ona się zwęża w trakcie przechodzenia w stronę ramion. Z przodu jest tylko ten ściągacz. Po przyłożeniu równo widać, że tył jest o tyle dłuższy. Tu po owinięciu ostatni raz przerabiam do środka tyłu, czyli do znacznika, i będę kontynuować wzór swetra. W tym momencie to jest koniec ściągacza przy szyi z podwyższonym karczkiem.
I to tyle na dzisiaj. Jeśli się podobało, daj mi kciuka w górę, zasubskrybuj i zostaw komentarz. Dziękuję za uwagę i zapraszam po więcej.